dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Nie pisałem od czasu, gdy przyszłość stała się zupełnie niezagadkowa, gdy ma się pewność nadejścia nocy. Po co pisać? Teraz piąty dzień już mija, jak jestem w szpitalu. Najpierw choroba, coraz silniejsze puchnięcie szyi z lewej strony, gorączka. Wreszcie lekarz orzekł, że to ganglion, czy jak się to tam nazywa, i na gwałt operacja. Podobno w ostatniej chwili i było nawet niebezpiecznie. K. okazał się jak zwykle tak troskliwy, tak zapobiegliwy, że dzięki niemu mam na ogólnej sali jakby oddzielną kabinę. Na sali odbywa się życie, ale nie biorę w nim udziału. Dziś rano umarł jakiś staruszek. Jęczał cicho. Gdy przyszedł lekarz, staruszek już nie jęczał. Zgasł. Mimo woli dmuchnąłem w powietrze jakby na świecę i pomyślałem, to jest życie. Obstawili łóżko staruszka parawanami i życie odbywało się dalej. Obok niego leżał młody chłopak. Przynieśli go wczoraj po ciężkiej operacji wyjmowania z gardła otwartej agrafki. Gdzie on znalazł w tych czasach agrafkę, którą połknął? Chłopak wczoraj ledwo żywy, dziś już wstał i śmieje się. Teraz poszedł na koncert szpitalny. Ja nie poszedłem na koncert, bo nie chciało mi się ubierać. Godzina za godziną wlecze się wolno. Godziny bez kropek i przecinków. Czas bez żadnej interpunkcji. Wychodzę do umywalni na papierosa. Na sali nie wolno palić i przypominają mi się czasy gimnazjum. Papieros ma w takich warunkach jakiś wyraźniejszy smak. Czytam i myślę. Właściwie mam to, o czym od tygodni marzyłem. Spokój i dużo czasu i poczucie odcięcia. Jestem trochę odcięty od świata. A tymczasem na świecie wypadki pędzą.
Pędzą do końca paradoksalnego i tragicznego. Jak złowrogi cień rozpościera się z każdym dniem bardziej nad całą przyszłością. Widmo Rosji idącej twardo do zwycięstwa, do jedynego zwycięstwa i podporządkowującej sobie wszystko. Więc co? Więc Europa Wschodnia ma popaść pod panowanie tego zmechanizowanego barbarzyńcy? Chama? Tej ideologii, która zabija w człowieku wszystko, co w nim jest człowieczego? Po tylu latach kłamstwa, tego wstrętnego, duszącego i pętającego myśl kłamstwa, po tylu latach dogmatów czczych i nieludzkich mamy znowu pogrążyć się w kłamstwie, w dogmatach, w upaństwowionym zakłamaniu? Chyba tak. Ale czego się boję? Tego, że na miłość boską każą mi znowu w coś wierzyć. Każą wierzyć, że jakaś demokracja lub ustrój komunistyczny są doskonałe i jedyne, że znowu z byle G porobi się ideały i ideologie, że znowu kłamstwo i propagandę ustawi się na cokole i zrobi się z nich nowego Boga. Mam dość kłopotów ze starym. Więc na co ta wojna? Dla kogo? Ludzie czują zbliżanie się końca, ale nie cieszą się. Jest jednak we wszystkich jakiś lęk, jakby przed pogrążeniem się w jeszcze gorszych ciemnościach. Jakże nastroje zmieniły się od pół roku. Siedzę sam i nie chce mi się myśleć. Boję się myśleć i domyślać do końca. Jakież wszystko byłoby proste, gdyby można uwierzyć na przykład w tę prostotę Radia Moskwa. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego.
Patrzę w szarość okien. Jestem po opatrunku. Lekarz grzebał mi w ranie i bolało mnie. Człowiek powinien zgadzać się z tym wszystkim, co mu przypada w udziale. Jest to jedyny sposób osiągnięcia spokoju. Protest przeciwko złym stronom życia nie prowadzi do niczego, tym bardziej, gdy te złe strony dokonały się. Protestować należy w przyszłość. I to jest jedyny konstruktywny sposób protestu. Makabrą komunizmu jest jego ciągły protest w przeszłość, w przeszłość jakiegoś wczesnego kapitalizmu, który już dziś nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Protest w teraźniejszość i w przyszłość jest tam herezją. I ten ich happy end mnie dobija.